Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz, z tej strony się kłania. Kilka zdań na temat przytuli. Jest wiele gatunków przytuli, najbardziej znane to przytulia czepna, przytulia właściwa, tudzież przytulia pospolita. Te wszystkie przytulie zdecydowanie mają bardzo, bardzo wspólne działanie. Oczyszczają nerki, herbatka z przytuli oczyszcza nerki, wątrobę, trzustkę, śledzione, substancji chorobotwórczych. Osoby, które cierpią na zaburzenia układu chłonnego, powinny pić tę herbatkę codziennie. Korzystam tutaj z podpowiedzi książki Marii Treven. Działa także ta herbatka przeciw niedokrwistości, obrzękom i kłuciom w boku. Zdecydowanie bardzo wspiera, pomaga bardzo szybko we wszystkich chorobach skóry, ranach, czyrakach i zaskórniakach. Ciepła herbatka stosowana do mycia wzmacnia zwiotczałą skórę twarzy. W medycynie ludowej, medycynie zdrowia polecana przytulia jest między innymi również w padaczce, histerii, pląsawicy, schorzeniach nerwowych, zatrzymywaniu moczu, w dolegliwościach związanych z występowaniem piasku i kamieni. W chorobach spowodowanych wolem pomaga wielokrotne powtarzanie w ciągu dnia intensywne płukanie gardła herbatką z przytuli. Zatem życząc pięknego, cudownego dnia, pamiętaj, przytulia, którakolwiek z nich, bo wszystkie mają bardzo zbliżone działanie, warto, absolutnie warto z niej korzystać. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.eu i my, taki duet doktor zdrowie.pl, doktor-zdrowie.pl, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, mistrzowie bioenergoterapii. Baw się dobrze, do miłego.